Cześć, tu Soniamiki. Pozdrawiam festiwal Ars Independent. Zostałam poproszona o nominowanie jednego wideoklipu i wskażę nie taki, który jest moim ulubionym ze wszystkich, najlepszym, moim zdaniem najlepszym ze wszystkich wideoklipów, które widziałam. Nie idę tym tropem, bo trudno mi wskazać taki obraz. Pomyślałam, że zaproponuję utwór, który zwrócił moją uwagę w ostatnich latach. Uważam, że to bardzo piękny, poetycki teledysk. W sumie chyba dość prosty pomysł, ale ciekawie i ładnie odwrócony. Chodzi i w połączeniu z piękną, melancholijną piosenką. Chodzi mi o utwór Roisin Murphy, 10 Miles High.